Witam Was dzisiaj z samego rana z naszej realizacji w Pęgowie, gdzie właśnie rozpoczął się montaż ścian parteru. Opowiemy Wam trochę więcej o tym etapie. Jak widzicie, montaż trwa w najlepsze, a ja już podchodzę do szefa działu realizacji, aby wypytać go o szczegóły. Cześć Bartku.
Cześć, witaj.
Jak montaż?
Idzie nieźle, co prawda mamy dzisiaj silny wiatr, który utrudnia nam pracę, ale oczywiście dajemy radę.
Powiedz mi, ile metrów kwadratowych ścian macie do zmontowania?
Niemalże sześćset metrów, więc dość spory budynek.
A ile to elementów?
Ściany zostały podzielone na pięćdziesiąt trzy elementy.
Najcięższy element?
Najcięższy element waży około sześciu ton, dlatego musieliśmy zamówić większy dźwig niż zwykle. Z uwagi na duże odległości jest to bardzo rozległy budynek.
To jak duży dźwig zamówiłeś?
Sobie poradzić. Dźwig dziewięćdziesiąt pięć ton. Zwykle wystarcza dźwig około pięćdziesięciu ton.
Jakie plany na kolejne dni?
W kolejnych dniach przygotowujemy się już do montażu stropu i za około pięć dni przystępujemy właśnie do montażu stropu filigrany. Potem zbrojenie, betonowanie i za około dwa tygodnie będziemy mieli zamkniętą pierwszą kondygnację łącznie ze stropem.
Brzmi super.